Malowanie linii wodnej beżową kredką. Czy u każdego pięknie powiększa oko? Niekoniecznie. Sprawa jest taka, że w makijażu, w teorii makijażu ciemny kolor maskuje, jasny uwypukla. Jeżeli mamy opadającą powiekę, opadający kącik zewnętrzny bądź opadającą dolną linię wodną, to możemy kredką jeszcze bardziej spotęgować ten efekt, stworzyć wrażenie takich spanielowatych <laughs> oczu i trochę tą dolną powiekę wbrew pozorom obciążyć. Jeżeli mimo wszystko chcecie używać beżowej kredki, aby mieć efekt odświeżenia i przejrzystości makijażu, to zamiast malować ją dosłownie od kącika do kącika w ten sposób, skupcie się na centralnej części oka, a brzegi postarajcie się tak wblendować w linię wodną. Zobaczcie różnicę. Zarówno z jednej, jak i z drugiej strony moje oko daje wrażenie powiększonego, ale z tej strony nie mam efektu smutnego pierota i wbrew pozorom z tej strony oko wygląda lżej i bardziej świeżo niż tutaj. Następnym razem, kiedy będziesz nakładać beżową kredkę, omiń wewnętrzny i zewnętrzny kącik.